Miło spotkać się z Państwem. Witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie, które z pewnością zapewni nam wspólnie mnóstwo emocji. Krążą plotki, że do klubu wpłynęła oferta kupienia tego zawodnika.
Ja też słyszałem te plotki, ale na razie tego nikt oficjalnie nie skomentował.
Zgłaszamy się ze Stadio Santiago Bernabeu. Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Dziś przed, na, przed nami występ Realu Madryt, a gdy grają królewscy, emocje zapewnione. Rozpoczynamy przygotowania do sezonu. Kibicom tej drużyny marzy się tytuł mistrzowski, ale czy oni są już gotowi do takiej gry?
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Manuel Ruiz Barbosa. Ładne rozciągnięcie w środku, biega kolega z drużyny. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Szansa Barsy, rzut rożnego. Szansa po strzale głową. Ej, to mu zupełnie nie wyszło.
Dobrze wykonany korner, ale, ale, za, ale zaprzepaszczony słabym strzałem.
Khedira. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Luka Modric. No chyba nie sądził, że zdobył... A, jaka bramka! I piłka ląduje w siatce. Kolejny wspaniały gol w jego wykonaniu.
Jest niezastąpiony. Gdyby go zabrakło w tej drużynie, to właściwie jakby wyszła tylko połowa składu.
Dziewiąta minuta i jest, i jest pierwsza bramka. Özil. Brawo, ładnie podał. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Mascherano. Atak Barsy, zobaczmy, zobaczmy, co z tego wyniknie. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Di Maria.
Fabregas. No, on słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych podań. Benzema. Pojedynek Xabiego z rywalem o piłkę. Blisko pole karne, może strzelać. Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć. Jordi Alba. Dobrze rozejrzał, rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Czy to wykorzysta? Uderza! Czy to... No, strzela! Piłka w siatce. Prześledźmy spokojnie, jak pięknie i czysto uderzył.
Od razu z pierwszej piłki, ale dostał fantastyczne podanie.
A teraz Sanchez. Fabregas. Luka Modric. Di Maria.
Oszukał obrońcę.
A teraz Sanchez. Arbeloa. Khedira. Teraz Cristiano Ronaldo. No i, no i piłka wyszła poza pole gry. Xavi. Przekazał piłkę partnerowi. Stracili, ale odzyskali piłkę. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Czy to wykorzysta? Uderzenie? Mamy bramkę, proszę Państwa! Mamy powtórkę kolejnej ich bramki. No jest to jednostronne spotkanie.
Rywale nie tylko nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom. Znakomicie skierował piłkę do siatki.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna.
Podał do partnera.
Jestem. Widziałeś coś?
Czy to wykorzysta? Ładnie dograł. Chciał podać, chciał podać prostopadle, ale niestety obrońcy przechwycili tę piłkę. Di Maria. Ozil. Dobre rozegranie. Dobra interwencja. Blokuje centrę. Out. Real Madryt wznowi grę. Ozil. Dobrze w pole karne. No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Bramka! Powiększają różnicę. Prześledźmy tę bramkę. Oddalają się jeszcze bardziej od rywali.
Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans. Niestety, nie tym razem. W tym momencie